Kyrie eleison.
11 marca wspominamy świętą Irmę Dulce, zakonnicę. Irma urodziła się 26 maja 1914 roku w Salwadorze w Brazylii w zamożnej rodzinie. Na chrzcie otrzymała imiona Maria Rita. Jej ojciec był profesorem na Uniwersytecie Federalnym w mieście Salvador w stanie Bahia. Gdy miała 13 lat, ciotka zabrała ją do ubogiej dzielnicy miasta. Tam Irma przeżyła wstrząs. Na miarę swoich sił i możliwości zaczęła od razu pomagać ubogim. Sprzeciwiał się temu jej ojciec, który chciał, by została nauczycielką. Mimo to razem ze swoją siostrą Irma udzielała pomocy ubogim w swoim rodzinnym domu. W wieku 18 lat, po ukończeniu szkoły średniej i uzyskaniu pozwolenia od ojca, wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Misjonarek od Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. W zgromadzeniu przyjęła imię Dulce. Takie imię nosiła jej matka, która zmarła 2 lata wcześniej. Początkowo jako siostra zakonna pracowała jako nauczycielka i równocześnie rozpoczęła działalność charytatywną. Założyła Związek Robotników Świętego Franciszka, pierwszy chrześcijański ruch robotniczy w stanie Bahia w Brazylii. Zakres jej działalności ciągle się powiększał, gdyż widziała coraz większe potrzeby ludzi ubogich. Od 1939 roku siostra Dulce organizowała dla nich miejsca schronienia w różnych opuszczonych budynkach, a gdy władze miasta nakazywały eksmisję, szukała innych rozwiązań. Gdy kolejny raz straciła lokal dla swoich ubogich, umieściła ich w opuszczonym i przystosowanym do zamieszkania dawnym kurniku na terenie swojego klasztoru, mimo że siostra przełożona niezbyt chętnie udzieliła na to pozwolenia. Od razu otoczono opieką 70 chorych. To prowizoryczne schronisko przekształciło się później w szpital Świętego Antoniego, który nadal funkcjonuje jako centrum kompleksu medycznego, społecznego i edukacyjnego. Założona przez nią organizacja, Fundacja Dzieł Charytatywnych Siostry Dulce, jest prywatną organizacją charytatywną zarejestrowaną zgodnie z prawem brazylijskim. Siostra Dulce w 1988 roku została nominowana do pokojowej Nagrody Nobla.
Święty Jan Paweł II w czasie swojej pielgrzymki do Brazylii pobłogosławił jej i dziełu, które prowadziła. 20 października 1991 roku, gdy po raz kolejny był w Brazylii, odwiedził ją już w szpitalu. Siostra Dulce, nazywana Dobrym Aniołem z Baja, zmarła w wieku 77 lat 13 marca 1992 roku. Beatyfikowana była 22 maja 2011 roku, a kanonizowana 13 października 2019 roku. Módlmy się. Wysłuchaj nas, Boże, nasz Zbawicielu, i spraw, abyśmy obchodząc z radością wspomnienie świętej Irmy Dziewicy, nauczyli się służyć Tobie z miłością. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.